Zobaczcie, jak ładnie pada śnieg. Więc wieczorem pojedziemy w jedno miejsce. Pokażę wam później.
Fajnie, nie?
Porobione. Ale ile tu roboty.
No roboty, a roboty, nie? Ale to nie oddaje tego, kamera tego nie oddaje, co tu jest na żywo, nie?
Co tu się wydarzyło?
Co tu się wydarzyło?
Lepiej jest na żywo?
Na żywo jest lepiej. Ale i tak ci powiem, że
No tak, te kolory się wszystkie zlewają.
ta wielka choinka.
Mało? No coś ty.
Co?
Mati mówi, szkoda, że tak mało. Ja mówię, mało? Coś ty.
Mało? Nie chciałbyś tego wieszać tyle czasu.
Mama, uważaj, jak wchodzisz.
To można się walić?
Elegancko. Ręce z kieszeni, jak pierdolniesz tylko raz. Zjeżdżalnia. O! Dawaj Janek. Ogień! Jak na nartach. A pokaż. Weź ja zobacz, ja się bójnę na tym. Buty jak <laughs> narty. Dobra, chłopy.
Masz, mistrzu. No. Bo wyślizgacie, że następna osoba się wali.
Pierdolnie.
Po ranach.
Bawi się tak. Oj, my tak wyślizgaliśmy to.
Ja teraz będzie solo trzeba posypać.
Się ktoś wywali i będzie chciał wiesz.
A kto to tak wyślizgał?
No to my. Gałgany przyjechali, wyślizgali.
Tam się ktoś wywalił. No, w ogóle dziewczynka kilka razy.
To jest właśnie właściciel tej oto pięknej iluminacji. Niech ktoś powie. O,
Witam, witam wszystkich i zapraszamy na oglądanie do grilla, zagrzać się, kawkę wypić, no i przede wszystkim oglądać i podziwiać, a później wstawiać na Facebooka, czy gdzieś, żeby to dużo ludzi widziało.
to będzie widzieć dużo.
No to się bardzo cieszę.
To jak to zobaczą panie, to żeby pan tylko tutaj później autokarami nie miał parking na autokary.
No to nie, to zapraszamy, zapraszamy wszystkich.
W księdze się już wpisaliśmy.
To się cieszę, bo ta księga to jest znowu już dla nas taka radość i ta zapłata za to, że to robimy, a później wieczorkiem jak sobie usiądziemy w domu przy kawce, to czytamy to, co to ludzie piszą, nie?
Także wie. Mhm.
Także to są naprawdę fajne rzeczy dla nas w ten czas, tak?
Mhm.
I zaciekawienie jest coraz większe ludzi, także to... I to nas tak buduje do tego, żeby to jednak dalej prowadzić, nie? I dalej, dalej robić te iluminacje, nie?
Mhm.
Bo tu dużo syn robi, nie? Bo to w dwóch w sumie robimy, nie?
Mhm.
Także
No, naprawdę to jest przepiękne, co pan tutaj zrobił.
no mówię, lubimy. Jakbyśmy tego nie lubili, no to tam by coś tam powiesił i tyle, nie? Ale to jest nasza pasja, nie? I tym żyjemy. I jak się skończą święta, no to czekamy na następny rok, żeby znowuż tam jakieś plany, jakieś...
Coś powiększyć, coś ulepszyć.
Tak, żeby zmieniać, bo tu chodzi o to też, żeby za każdym razem co innego zrobić, żeby przyciągać, bo jakby było tak samo, no to wiadomo, że ludzie by nie przyszli, no bo widzieli, tak.
Widzieli to samo już na przykład 2-3 lata pod rzędu i nie przyjdą, nie?
Tak. A tu za każdym razem coś innego przedstawiamy i, no i tak z ciekawości ludzie chodzą, nie? Także mówię, nas to bawi, a tym bardziej, że ludzi to bawi, no to już w ogóle jest fajnie, nie?
No wie pan. No. Fajnie, bardzo fajnie, to jest bardzo normalnie. Także co panu mogę życzyć? Zdrowych, spokojnych, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, żeby się tak dalej powodziło i żeby tak dalej dobrze było.
Nawzajem. A my ze swojej strony na pewno będziemy się starać co roku więcej.
Przyjedziemy za rok, zobaczymy.
No to zapraszamy. I wszystkich zapraszamy.
Dziękuję bardzo.